Dobry wieczór. Witajcie. Cieszymy się, że możemy być razem z wami tego wieczoru również. Zapraszamy was do wspólnej modlitwy, tej takiej wieczornej.
Kiedy już się kończy dzień, kiedy możemy usiąść, kiedy możemy stanąć przed Bogiem i spędzić ten czas z Nim. Jeśli masz w swoim domu Pismo Święte, Słowo Boże, zachęcam Cię też do tego, żebyś wziął je do ręki, wzięła je do ręki, tak żebyś miała je przed oczami. W dzisiejszej modlitwie na samym początku poprowadzi nas fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. 6 rozdział, wersety od 26. Przyjrzyjcie się ptakom, nie sieją ani nie zbierają plonów i nie gromadzą ich w spichlerzach. A wasz Ojciec Niebieski je karmi. Czyż wy nie jesteście od nich ważniejsi? Czy ktoś z was, zamartwiając się, może przedłużyć swoje życie choćby o chwilę? Popatrzcie na polne kwiaty, jak rosną, nie pracują ani nie przędą. A mówię wam, że nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany jak jeden z nich. Jeśli więc polną trawę, która dzisiaj jest, a jutro zostanie spalona, Bóg tak ubiera, to czy nie tym bardziej was, ludzie słabej wiary? Nie martwcie się więc i nie mówcie, co będziemy jedli, albo co będziemy pili, albo w co się ubierzemy. O to wszystko zabiegają poganie, przecież wasz Ojciec Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie martwcie się o jutro, bo dzień jutrzejszy zatroszczy się o siebie. Każdy dzień ma dosyć swoich kłopotów. Panie Jezu, stajemy przed Tobą i szukamy Twojego Królestwa, szukamy Ciebie. Ty znasz nas lepiej niż my sami. Przynosimy Ci teraz to wszystko, co przeżywaliśmy w tym dniu. Przynosimy to Tobie, ale nade wszystko szukamy Ciebie, wiedząc o tym, że tak naprawdę to Ty jesteś tym, który na to spotkanie nas dzisiaj zaprosił. Ty nas dzisiaj zaprosiłeś na tą modlitwę, na to spotkanie z Tobą.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to. Stajemy w Twojej obecności i cieszymy się, że możemy tutaj być. Że możemy tutaj być razem z Tobą w Twojej obecności.
Stojąc w Twej obecności, w łasce, która się nie kończy, cieszę się z miłości Twej. Jestem tu w objęciach nieba, tu gdzie pokój końca nie ma, w morzu łask. Głęboko tak przemieniasz mnie. Zbliżam się w łasce Twej i wszystko Twoje jest. Znikł cały strach i ufam Ci, przyjmuję miłość Twą. Miłość Twą. Szukasz mnie, kiedy błądzę, pokazujesz swoją chwałę, Panów Pan. Cudowny tak, w cieniu Twym mam schronienie, Ty przyciągasz mnie do siebie, Twoja twarz piękna tak, przemieniasz mnie. Zbliżam się w łasce Twej i wszystko Twoje jest. Znikł cały strach i ufam Ci, przyjmuję miłość Twą. Miłość Twą.
Kochasz mnie, przebaczasz winy me, Twej twarzy szukać chcę, to mego życia sens. Jezu, Ty jesteś pragnieniem mym, chcę tylko tego, by znać Cię do końca dni. Kochasz mnie, przebaczasz winy me, Twej twarzy szukać chcę, to mego życia sens. Jezu, Ty jesteś pragnieniem mym, chcę tylko tego, by znać Cię do końca dni. Stojąc w Twej obecności, w łasce, która się nie kończy, cieszę się z miłości Twej. Jestem tu w objęciach nieba, tu gdzie pokój końca nie ma, w morzu łask. Głęboko tak przemieniasz mnie, zbliżam się w łasce Twej i wszystko Twoje jest. Znikł cały strach i ufam Ci, przyjmuję miłość Twą. Miłość Twą.
Ty mnie przemieniasz. Przemieniasz swoją miłością. Mogę stać w Twojej obecności, bo mam pewność, że góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale Twoja miłość ode mnie nie odstąpi. Twoja łaskawość nie przeminie. Dlatego mogę stać w Twojej obecności. W Księdze Izajasza w 55 rozdziale mówisz do nas: słuchajcie mnie uważnie. Moje myśli nie są waszymi myślami, a wasze drogi nie są moimi drogami. Bo jak niebo góruje nad ziemią, tak drogi moje górują nad waszymi, a moje myśli nad waszymi myślami. Bo deszcz i śnieg spadają z nieba nie po to, by tam wrócić, lecz aby nawodnić ziemię, użyźnić ją i zapewnić urodzaj, aby mogła dać nasienie siewcy i dostarczyć chleb spożywającemu. Tak samo jest z moim słowem. Wychodzi ono z ust moich, nie po to, by wrócić do mnie bezowocnie, lecz aby wypełnić moją wolę i spełnić to, z czym je posłałem. Panie, ja wiem, że moje myśli nie są Twoimi myślami. Czasami mnie one zaskakują, czasami ich nie rozumiem, ale ufam Ci, bo Ty widzisz dalej, Ty widzisz więcej. Ja widzę tylko fragmenty, a Ty widzisz całość. Dlatego przychodź teraz. Przemieniaj moje myślenie. Oddaję Ci dzisiaj swoje myśli. Niech one będą Twoimi myślami. Oddaję Ci moje słowa. Niech one będą Twoimi słowami, które będą podnosić i budować. Przyjdź i otwórz moje serce. Stwarzaj mnie teraz na nowo. Odśwież mnie. Pokazuj nowe. Pokazuj nową drogę.
Przyjdź i otwórz moje serce, przyjdź i dotknij mnie. Stwórz na nowo, ukaż drogę, którą wybrał Pan. Przyjdź i otwórz moje serce, przyjdź i dotknij mnie. Stwórz na nowo, ukaż drogę, którą wybrał Pan. Przyjdź i otwórz moje serce, przyjdź i dotknij mnie. Stwórz na nowo, ukaż drogę, którą wybrał Pan. O Duchu Święty, przyjdź, na nowo rozpal nas. Strumienie łaski Twej na życie nasze zlej. O Duchu Święty, przyjdź, na nowo rozpal nas. Strumienie łaski Twej na życie nasze Zlej. Przyjdź i otwórz moje serce, przyjdź i dotknij mnie. Stwórz na nowo, ukaż drogę, którą wybrał Pan. Przyjdź i otwórz moje serce, przyjdź i dotknij mnie. Stwórz na nowo, ukaż drogę, którą wybrał Pan. Przyjdź i otwórz moje serce, przyjdź i dotknij mnie. Stwórz na nowo, ukaż drogę, którą wybrał Pan. Przyjdź i otwórz moje serce, przyjdź i dotknij mnie. Stwórz na nowo, ukaż drogę, którą wybrał Pan.
Panie Jezu, wybieram teraz Ciebie. Wybieram Ciebie dzisiaj, teraz na nowo.
W pierwszym liście do Koryntian w 2 rozdziale, w 9 wersecie jest napisane, że czego oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, w serce człowieka nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Panie Jezu, ja nie widzę, ale ufam Tobie. I już się cieszę z tego, że będę widzieć i oglądać dzieła Twoje. Będę je widzieć i będę je oglądać, bo Ty jesteś sprawcą tego, że to się dzieje. Ty jesteś sprawcą tego, że zmienia się moje życie, kiedy ja Tobie je oddaję. Dlatego będę Ci śpiewać najpiękniejszą pieśń. Z aniołami, z całym niebem, z tymi wszystkimi, którzy się łączą z nami dzisiaj w modlitwie, z Tobą, który jesteś teraz po drugiej stronie ekranu. Będziemy śpiewać najpiękniejszą pieśń. Bogu w Trójcy Jedynemu. Jemu chwała i cześć. Jemu chwała i cześć. Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak. Pragnę śpiewać Ci, pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak. Pragnę śpiewać Ci, pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak. Pragnę śpiewać Ci, pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak. Pragnę śpiewać Ci, pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak. Pragnę śpiewać Ci, pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń z aniołami, tak. Pragnę śpiewać Ci. Święty, święty, święty jest Pan zastępów Pan. Święty, święty,
Święty jest Pan, zastępów Pan. Święty, święty, święty jest Pan, zastępów Pan. Święty, święty, święty jest Pan, zastępów Pan. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna.
Tekst jest bardzo prosty. Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń. Z aniołami pragnę śpiewać Ci. Śpiewaj razem z nami, módl się razem z nami.
Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń. Z aniołami tak pragnę śpiewać Ci. Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń. Z aniołami tak pragnę śpiewać Ci. Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń. Z aniołami tak pragnę śpiewać Ci. Pragnę śpiewać Ci najpiękniejszą pieśń. Z aniołami tak pragnę śpiewać Ci. Święty, święty, święty jest Pan, zastępów Pan. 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 Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Dobranoc i do zobaczenia za tydzień.